Dlaczego miły facet nie czuje się bardzo często dobrze w towarzystwie kobiet ani w towarzystwie mężczyzn? Jak mówiłem na kanale, miły facet, przede wszystkim mężczyzna, który jest bardzo często w żeńskiej energii. Teraz, kiedy spotyka się z mężczyznami, czuje się nieswojo, dlatego że ma błędne myślenie o męskości, ma błędne myślenie o mężczyznach. Często wmówiono mu, że uwierzył w takie rzeczy, jak na przykład męskość jest toksyczna. A więc kiedy wchodzi w towarzystwo mężczyzn, to odczuwa pewien dystans, no bo nie chce być męski, nie chce być mężczyzną, nie chce się spotykać z mężczyznami, nie chce być w towarzystwie mężczyzn, bo na głębokim, nieświadomym poziomie wierzy, że właśnie męskość jest toksyczna. Z drugiej strony, dlaczego ma problemy z kobietami? Dlatego, że kobiety często go traktują jako kolegę, traktują go jako często mężczyznę, który na przykład płaci za nie w restauracji. Czyli taka kobieta czuje, że nie ma on w sobie pierwiastka męskości i w tym momencie bardzo często może być wykorzystywany. Kiedy wchodzi w relację kobieta, jeżeli oczywiście natrafi na taką kobietę, która może go wykorzystać, no to ta kobieta będzie to robiła. I taki mężczyzna w syndromie miłego faceta będzie myślał, że wszystko jest ok. Będzie myślał, że kiedy będzie tej kobiecie na przykład sponsorował jakieś wyjazdy, albo obiady, albo ogólnie kupywał jej rzeczy, to kiedyś stanie się jej partnerem. Oczywiście jest to błędne myślenie. I taki mężczyzna zostaje oszukany. Później niestety w takiej relacji z innymi kobietami czuje po prostu dystans, bo kiedy wchodzi w kolejną relację, zostaje ponownie oszukany, wykorzystany. No i zaczyna unikać kobiet. Tak mniej więcej to wygląda. Dlatego ogromna, ważna sprawa, wychodzić z syndromu miłego faceta. Jak to robić? Zapraszam, tu mówię na kanale oraz na YouTubie. Pozdrawiam.